Pokaż, gdzie w pijawkach. A głowa cała w pijawkach.
Głowa cała.
Dobra. Weź te pijawki mu zdejmij, niech się nie męczy, chłopina se nie zdejmie sam. Zobaczcie, jaką ma zdeformowaną mordę, ale daje sobie świetnie radę. I taki nieduży. Powiem tak. Mam rybę, mam rybę. Siemanero widzowie moi kochani, mamy piękny poranek. Nie wieje jeszcze, bo później ma troszeczkę wiać. Przyjechałem nagrać dla was odcineczek, byście mieli co oglądać. Jestem dzisiaj z Arturem, widzieliście już go na filmie. I będziemy próbować dorwać jakieś drapieżniki, szczupaki, okonie, a rano sandacze. Czy się coś uda złowić? Myślę, że tak. Tylko musi się zrobić troszeczkę cieplej, bo powiem wam, że jestem w zimowej kurtce. Ale spokojnie. Jeszcze mają przyjść upały. Za tydzień trzydzieści pięć stopni. trzydzieści sześć? Coś takiego. Dobra, trzymaj tak kciuki. Biorę wędę. Dzisiaj mam nowy kołowrotek Twin Powerka trzy tysiące. Bardzo się jaram tym kołowrotkiem, bo jest to mój najdroższy kołowrotek w sumie. Dobra, odpalamy i jedziemy z koksem. Jakie nastawienie? Aha.
Nie nastawiam się na rybę. Co ma być, to będzie. Normalnie.
Zaczep znajdę wszędzie?
Tak.
<laughs> Okej. Właśnie się zatrzymaliśmy i w pierwszym rzucie wzięła ryba i zdążyłem łączyć kamerę. I to jest ładna ryba. Powiem wam, że to jest ładna ryba. Żeby jej nie stracić, to może będzie fajnie. Wydaje mi się, że to będzie szczupak. To nie będzie okoń. Jak to będzie okoń, to będzie moja życiówka z P Z W. Mówię wam, serio. Naprawdę ryba walczy. Konkretnie. Co prawda jest to okoniówka do ośmiu gram. Ale patrzcie, jest w zielsku. W sałatce. Nie, nie jest to duża ryba. Ale jest.
Będzie skakał?
Ja.
<laughs> Dobrze, lubię takie akcje. Dawaj jeszcze raz. Dawaj jeszcze raz.
Chyba nie.
Nie chcę, ale jest. Zobaczcie, jaką ma zdeformowaną mordę, ale daje sobie świetnie radę. Taki nieduży. Ale jest pierwszy. Uciekaj. A! Odpłynie? Odpłynie. Poszedł na dno. Pierwsze za nami zapłoty. Koty. O, i jest ryba. Co to? Co masz?
Wow, jakie salto strzelił. Ciupak.
Ściupak?
Ciupak.
No i fajnie.
W pierwszym opadzie.
Wiesz.
Dawaj salto, dawaj salto.
<laughs> Jest, brawo. Jest szczupak. W pierwszym opadzie mówi, wziął na obrotówkę. Dobra, wypuszczaj go. Niech żyje. No i gitara. Podsumowując poranek,
Dwa szczupaki.
dwa szczupaki i
I karp. <laughs>
który się rzucił. A tak naprawdę jest słabo, ale nie tracimy nadziei, jest siódma, gdzieś tak. Więc jeszcze mamy dużo czasu. Co ty robisz?
Czyszczę.
Co czyścisz?
Gówno.
<laughs> Co ty gadasz? Serio?
Nie wiem. Denerwuję.
No bo tu niewygodnie robić w ogóle cokolwiek z tego pontonu. Wiecie co? Postanowiliśmy tutaj z Arturkiem zabawić się troszeczkę rywalizacji. Będziemy się ścigać, kto złowi więcej ryb. Tak, po prostu o przekonanie. Tu widzę, kolega idzie w jakieś bardzo intymne małe gumeczki. Idziemy ilościowo. Nie będziemy się bawić czy wie, yy, w największą rybę czy coś. Po prostu kto złowi więcej, tak? Powodzenia.
Nie wiem.
A co to, to tam się pisze? Nie wypisało się w domu rejestru.
Mm.
Okej. Challenge jest taki. Na razie jest po jeden. Kto wygra? Typujcie.
Dokładnie.
Ja czy on?
Na pierwszej miejscówce byliśmy, wytypowaliśmy Artura, nie działo się nic. Przyjechaliśmy teraz na moją miejscówkę. W sumie wszystkie są nasze, ale no jakoś tak musimy coś urozmaicić. Będą brać ryby?
Nie będę.
<laughs> Dobra. Powiem tak. Mam rybę, mam rybę. Oj, okonek, fajny okoń.
Ładny. Uuu.
Fajny okoń.
Małego.
Hehe, jest piątka.
Idź tak.
Prowizorycznie go zmierzymy. Ale mi się wydaje, że on tak z dwadzieścia siedem może ma.
trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden i pół, trzydzieści jeden. trzydzieści jeden, no kurde, no nie jest zły. Czyli do challenge'u się zalicza. Na razie jesteśmy na prowadzeniu, chociaż też miał rybę kolega, nie? Wodujemy go, niech zmyka sobie w swój świat. Ah. Brawo, papa. Powiem wam tak, challenge cały czas trwa. Miałeś brania? Nie mamy siły, ale walczymy do końca.
No.
Złowimy jeszcze coś?
Nie wiem.
Nadzieję trochę nam morale opadły, ale spokojnie. Mam jeszcze dwa chickeny, więc na pewno nabiorę ochoty. A ty?
Zostawię tobie.
Jest przygnębiony, ale spokojnie. Nadzieja umiera ostatnia, tak jak i my. No co jest z tą kamerą? Ona się nie chce włączyć już kolejny raz, nie? A ja mam kolejną rybę. Nie wiem, co to jest, ale zachowuje się jak okoń. I mam nadzieję, że to będzie ładny okoń. Zaraz się dowiemy.
Nie, ciupak.
Szczupak?
Ciupak, no.
Nie, to musi być okoń. To będzie okoń.
O koń. Ho, ho, ho. Chodź do mnie, przyjacielu.
Okoń, kolejny okoń. Jest, brawo. <laughs> To challenge uważam za jeszcze niezakończony. <laughs> Ale wyszliśmy na prowadzenie. Uciekaj. Odprowadzaj, uciekaj.
Daj dziadka. A ja leżąc sobie, sobie tak rzuciłem od picu. Już oszczędzam baterię, bo mamy się zawijać. Jest ryba.
Mogę ci odciąć zestaw?
<laughs> Chce mi odciąć zestaw. Czy może mi odciąć zestaw? Nie no, myślę, że... Myślę, że nie, ale damy mu poholować. Masz, holuj rybę. Niech holuje. Trzeba się zachować fair play.
O, zaczął walczyć. A.
Co to może być? Ja stawiam na okonia.
Nie, szczupły będzie.
Tak myślisz? Się daje, że okoń.
Nie będzie.
Ale no, zobaczymy. Młody wędkarzu.
Ale garbus.
Co to jest?
Łokuń.
No piękny. No gratulacje. Petarda.
Ale bydle.
Ej, przypomniało mi się, kurde, jakie bydle. Pokaż tego drania.
Ale zarze.
Zażar?
Strasznie.
Czekaj, wyhaczymy go i go pokażemy. Pokaż, gdzie w pijawkach. A głowa cała w pijawkach.
Głowa cała.
Dobra. Weź te pijawki mu zdejmij, niech się nie męczy. Chłopina se nie zdejmie sam. Woduj go ładnie. O tak, z pełną kulturą i szacunkiem do tych ryb. O, ale poszedł szukać braci. Trzy, dwa. Piąteczka. Mamy kolejną rybę, kolejną rybę. Okoń. Okoń. Nie, nie trzeba podbieraka. Pokaż się. Jest okoń.
Widzisz to?
Nie, normalny, fajny okonek. Piękność, rybka. Ostatni do challenge'u, już chyba decydujący, panie. Uciekaj się na jeżył. Ła! Piątka, panie. Powiem tak. Challenge uważam za zakończony. Dajcie łapkę, górę dla, łapkę w górę dla kolegi. Naprawdę się starał. Wczoraj miał grał w FIFA, więc można powiedzieć, że mamy my między sobą jeden jeden. Tu się okazało, że udało mi się, ale to nie znaczy wcale, że jestem lepszy. Po prostu miałem więcej szczęścia. Zakończamy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. My z nad wody się żegnamy i zmykamy do domu. Ale najpierw ten bajzer musimy załadować do auta. Trzymajcie się i na razicho.